Nie będzie wypadać, nie da się. Proszę dać.
Można zaczynać, czy czekamy?
Jeszcze przyjechali pan Marcin.
Teraz przyjechał pan Marcin z panem Wiesławem, ja?
Proszę powiedzieć, jak
Proszę uważać, żeby nie poderwać tego, żeby się nie oderwało.
Już jest południe?
Tak.
Mamy wszyscy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Łaskę dzisiejszego pielgrzymowania jest, że w pierwszą sobotę miesiąca września, 7 września, spod kościoła Matki Bożej Różańcowej Olsztyn-Dajtki do miejsca objawień Matki Najświętszej w Gietrzwałdzie dla uproszenia biskupów wiernych ortodoksji katolickiej w kulcie, w doktrynie moralności. By modlitwa każdego z nas i wszystkich razem, jako pielgrzymki, jako pielgrzymów, była Panu Bogu miła za sprawą Matki Najświętszej, przyjęta i wysłuchana. Dla większej chwały Bożej, dla powiększenia czci Matki Najświętszej, dla wolności Kościoła Świętego, jednego, powszechnego, katolickiego, apostolskiego, świętego i dla pożytku dusz naszych. Na tę intencję. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy.
Rano,
Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Na intencje wszystkich, którzy dzisiaj pielgrzymują do Matki Najświętszej, miejsca objawień, pielgrzymów związanymi z kapłańskim bractwem świętego Piusa X, za księdza Edwarda Wesołka, dla wszystkich o otrzymanie, uproszenie łask potrzebnych dla zbawienia duszy, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Dla pożytku każdego duchowego, każdego z pielgrzymów uproszenie tych łask, o które indywidualnie prosicie Pana Boga. Za tych, którzy prosili nas o modlitwę, nie prosili, za Panią Beatę, za tych, którzy nam dobrze czynią, dzięki którym mogliśmy tu dzisiaj przyjechać, za darczyńców. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszego dnia, wieczoru, nocy. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Za miejscowego duszpasterza w tym kościele, księdza Grzegorza Śniadocha, by zmierzył się ze świadectwem księdza arcybiskupa Carlo Maria Vigano i nie sprawował Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim w jedności z Bergoglio, bo to jakaś groteska z wiary katolickiej, zwodzenie siebie i bliźnich, którzy tu przychodzą. Za tych, którzy w takich kapłanach upatrują jakichś wielkich autorytetów moralnych, z którymi się liczą, by zważali na krew Zbawiciela, drogocenną krew Zbawiciela dziś przy pierwszej sobocie miesiąca Niepokalanego Serca Maryi, bo Najświętszego Serca Pana Jezusa. Serce Boże, które znalazło swoje odzwierciedlenie w ludzkim sercu Matki Najświętszej i odpowiedź, jaką serce ludzkie musi dać, powinno dać, może dać, chce dać na miłość Serca Bożego. Odpowiedź Matki Najświętszej, jej serce. Upraszajmy tę łaskę umiłowania Pana Jezusa w drodze pielgrzymii. Dla tych wiernych, którzy tu przychodzą, dla kapłana, Księdza Grzegorza i innych kapłanów, którzy wciąż mimo sprawowania Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim w okowach modernizmu, uległości heretykom, heretykowi Bergoglio, rzekomo dla wyższych celów, jak to usprawiedliwiają, może się okazać, że w Bożych oczach nie daje się tego usprawiedliwiać dłużej i jeszcze. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Za łaskę zrobienia filmu Gietrzwałd 1877 przez pana Grzegorza Brauna przez kilka lat, mimo łączenia tej pracy z obowiązkami zawodowego polityka, że to, co przed laty zapowiedział, za łaską Bożą dopełnił, film został zrealizowany, żeśmy go mogli w Gietrzwałdzie tego pierwszego dnia publicznych pokazów obejrzeć i na ten sposób uposażeni lepiej pielgrzymować. Na intencję pana Grzegorza Brauna i wszystkich, którzy ten film przyczynili się do jego powstania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Mario Królowo Polski, Matko Boża Gietrzwałdzka,
Módl się za nami. Módl się za nami.
błogosławieństwo na drogę. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wstańcie, czcimy pielgrzymi radość ruszania kolejny raz.
Na wieki wieków. Amen.
Który raz? 33. Z comiesięcznym naszym pielgrzymowaniem dziś przypadło w pierwszą, nie w drugą, jak długi już czas, ale pierwszą sobotę miesiąca z tytułu chęci połączenia pielgrzymowania z obecnością na filmie Poczynionym, wyreżyserowanym przez pana Grzegorza Brauna Gietrzwałd 1877. Bogu niech będą dzięki za tę lekcję geopolityki, którą odbyliśmy, każdy z nas, niezależnie od tego, czy ma jakieś zainteresowania polityczne, czy nie. Przynajmniej mógł usłyszeć o wydarzeniach, o których, tak jak w tych rozmowach gdzieś tam pan Grzegorz mówi, nie studiują, nie wiedzą i profesura, i licealiści. Ja się też do takich zaliczam, mimo że ani nie z profesury, ani już nie z licealistów, to o tych faktach wprost wojnie gotowej na tamten czas, w zalążku wojny światowej i co objawienia Matki Najświętszej powstrzymały, a przecież polityka to jest tylko jakaś część tej doczesności. Zasadniczo zawsze przyjście Matki Najświętszej, ingerencja nieba ma charakter zbawczy dla każdej duszy, więc tym bardziej się cieszymy, że z tego apelu, który po filmie był kierowany i przez pana posła Grzegorza Skalika do pielgrzymowania za 3 lata do Gietrzwałdu, to my możemy powiedzieć, że 33 raz już co miesiąc stąd, ja 30 chyba pierwszy dwa razy nie byłem, tak sobie pamiętam. A pan który raz? Powinien pan pamiętać, <laughs> że jesteśmy uzbrojeni w tą większą dziś świadomość, wdzięczność w związku z tym, ale właśnie tą intencję, że idziemy zawsze przecież upraszać łask nam potrzebnych i koniecznych dla zbawienia duszy i upraszając dla siebie, nie sposób nam nie upraszać dla naszych bliźnich. W związku z tym do wydarzenia, które miało miejsce po filmie, kiedy podszedłem, żeby podziękować za film panu Grzegorzowi, daj Boże się odniosę jeszcze, ale nie w tej chwili, teraz o tej radości, wdzięczności czcigodnym, wiernym mówię i z tą jakąś tą większą właśnie podbudową, w jak wielkich wydarzeniach uczestniczymy, że nie musimy niejako do Gietrzwałdu chodzić dopiero na zachętę i nie za 3 lata dopiero, bo znowu teraz w tych corocznych pielgrzymkach czwarty raz już kroczyliśmy w minionym, dopiero co mamy wrzesień, więc w sierpniu przyszliśmy z Poznania, więc daj Boże, że za 3 lata na 150 lat od objawień pójdziemy też i jakaś to będzie większy wymiar tego pielgrzymowania od strony ludzkiej, no bo Jak będziemy żyć, jak świat będzie istnieć, jak będziemy, jak jesteśmy. Więc radość widzieć czcigodnych wiernych. Czy jest ktoś, kto jest pierwszy raz w tej pielgrzymce?
Ja jestem
Ja, czyli?
Antoni.
A, pan czcigodny z miasta Łodzi. Bóg zapłać. Do Gietrzwałdu przez Poznań, dobra droga, przez Baranowo. Także radość, że osoby, które dłuższy czas nie były, tak jak obiecały, że są, czcigodny Pan. Ci, co dłuższy czas nie byli bez przyczyny jakoś, ale też dzisiaj są, żeśmy szczęśliwie przyjechali. Daj Boże, szczęśliwie dojdziemy. Ten obraz zostaje, jak bardzo potrzeba nam łask Bożych wypraszać, bo po ludzku sytuacje to nie tylko w tej skali globalnej, ale czasem te indywidualne jawią się jako beznadziejne. Nie są beznadziejne. Nie są beznadziejne. Są dla naszego wzrostu w wierze i próby wiary i wytrwania w wierze. Trwania w wierze. Której wierze? Katolickiej wierze. Pan Braun się opowiada po stronie wiary bergogliańskiej, żeby sobie z tego zdawać sprawę. A jednocześnie tego nie może zadeklarować, bo by było mniej ludzi na sali. Dlatego słyszymy o tym, że mamy do Gietrzwałdu iść za 3 lata, ale po co? Bo tam figurka jest? No myśmy figurkę widzieli. Matka Najświętsza w Gietrzwałdzie co mówiła? Co jest ważniejsze, różaniec czy msza?
Msza święta.
Msza. No to na którą mszę mamy iść za 3 lata do Gietrzwałdu? Na nową? A jeżeli nie na nową, to trzeba to odważnie powiedzieć. I politykowi trzeba to odważnie powiedzieć. Jeżeli chce liczyć na wsparcie od Boga, jeżeli nie robi tego kupczy myśli, że da się politykę z Panem Bogiem realizować, w cudzysłowie używam tu politykę, na sposób jak ci władcy, gdzie tam słyszeliśmy, że rząd angielski utrzymywał zarazem, kogo tam utrzymywali? Ale płacili jednym i drugim, tych, którzy tam przeciwko Rosji i tymi, którzy z Rosją, czy pruski, to samo Bismarck. Wszystko jedno wielkie szachrajstwo. No ale w świecie ludzkim być może oni jakoś są, przynajmniej dla swego sumienia to uzasadnią. Przed Bogiem człowiek nigdy takiego działania nie uzasadni. Jeżeli się robi film o Gietrzwałdzie, potem się widzi dramat tych sióstr też, gdzie była ta siostra biedna Samulewska, umarła szczęśliwie w 50 roku.
1900 nie musiała przeżywać, że wojna światów dotarła, objęła Watykan, Rzym. Widzisz te ogłupiałe stare siostry, które tam wspominają Barbara, a potem idą przed tabernakulum i bow down, czyli już zamiast uklęknąć, to główkę pochyli, tak? I nie ze starości, bo się dokonała rewolucja w pobożności. Że wołać ludzi do Gietrzwałdu za 3 lata z pielgrzymką, jeżeli nie ustali się, kto tam odprawia mszę i jaka msza i do tego, gdzie ta msza, no to samo to się, że tak powiem, nie ujaśni. To musimy dzisiaj już wiedzieć. No to wychodzi na to, że my wytaczamy pewien tak w takiej tej garstce, ale jak ten pociąg tam po torach strategicznych, że to w XIX wieku, XVIII, to tory to były jak ten pocisk, tak? Tak to było? Taka tam metafora. No to my widać idziemy jak taki pocisk. No. Taki pocisk, dlatego się nie ubrudziłem sobie drugi raz ręki. Nie dlatego, żebym sobie nie chciał podać, tylko ktoś widocznie, ktoś ma nieczyste sumienie. No i filmy można robić, a pytanie jest, czy duszę zbawimy. Także my się cieszymy, że ruszamy z pielgrzymką za grzechy zawsze, jak idziemy ekspiacyjnie za swoje się kalać. Jakby ktoś miał przeciwko nam, to jak wiemy, co ma, to przepraszać, jak nie wiemy, dopytać, co masz przeciwko mnie. Ja dziś dopytywałem, ale nie otrzymałem odpowiedzi. Już mówię to, co na jutro, daj Boże, będzie. Myślę, że materiał, który pan ma filmowy, pan upubliczni, o to proszę, powinni Polacy widzieć, znać ludzi polityki, jak się zachowują, jak są i co wierzą. Proszę pamiętać, że jak ktoś wierzy wiarą bergogliańską, to chyba w świetle wiary bergogliańskiej, nie wiem, czy ja zostaję bratem, czy już nie. Chyba nie. Czyli to też jest kłamstwo, bracie, bo więzów krwi nie ma. To jakie są? Chyba że się wierzy wiarą bergogliańską, czyli wojtyliańską. Nasi starsi bracia w wierze, Żydzi. To wtedy tak można. I coś z tego widocznie, mimo wszystko bolesne w autorze panu Grzegorzu Brauni jest, a jeszcze ważne zobaczyć zachowanie tam pana Musakowskiego i innych, które wskazuje, że posiane jest jakieś ziarno.
Diabelskie w sercach. Także tak jak ksiądz może się potępić przy ołtarzu i od ołtarza, tak można filmy o Gietrzwałdzie robić, a potem przyjdzie diabeł i swoje zrobi przez ludzi. Nam jest ruszać, żebyśmy od wszelkich konszaktów, któryśmy dzisiaj mieli, ze złem odeszli przez pokutowanie, przez spowiedź świętą, przez decyzję o spowiedzi. Pierwsza sobota miesiąca, żeby nabożeństwo pierwszych sobót włączyć w dzisiejszą pielgrzymkę, czyli odmówienie różańca. Będzie 15 minut rozmyślania w czasie drogi, będzie taka okazja i wszystko to jest czynić. Na mszy świętej już kto był, no to my w Poznaniu, to Bogu dzięki w Baranowie, kto tam mieszka na placu Zmartwychwstania, czy dojechał, to był na mszy świętej o 2:00 w nocy odprawiałem. I trzeba nam to wszystko czynić jako zadośćuczynienie za grzechy przeciwko niepokalanemu sercu Matki Najświętszej. Ruszajmy w drogę, niech Pan Bóg czcigodnym pielgrzymom błogosławi. Radość wszystkich widzieć, dosyć licznie nas jeszcze tak dużo nas rzadko kiedy było. Z wszystkimi się przywitałem, tak? Z wszystkimi.
Pana Walentego nie ma.
Pana Walentego nie ma. Uprzedzał, że nie będzie. To możemy ruszać. No to ruszymy z różańcem w takim razie, bo jakże nam już. Anioł Pański odmówiony, różaniec. W imię Boże.
Tak.
Aha, zdjęcie pamiątkowe.